Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie na konferencji prasowej przed meczem trzeciej kolejki P K O Bank Polskiej Ekstraklasy, w którym to zespół F K S Stali Mielec zmierzy się z drużyną Jagiellonii Białystok, a wraz z nami trener naszej drużyny pan Kamil Kiereś. Dzień dobry panie trenerze.
Dzień dobry.
Standardowo pytania mamy i od dziennikarzy, i od kibiców i zaczynamy od przedstawicieli mediów. Maciej Dysowski, Niemiec Polskiej Ligi. Jak po przeprowadzonej analizie oceni pan mecz z G K S-em Katowice? Czego zabrakło w grze pana zespołu, aby zdobyć choć jeden punkt w tym spotkaniu? Czy zbyt czytelna gra drużyny w ataku pozycyjnym nie była główną przyczyną porażki?
No ogólnie mecz z G K S-em Katowice okazał się dużym rozczarowaniem. Zawiedliśmy, przegraliśmy takie spotkanie, w którym z boiska wydawało się, że był potencjał do zdobycia trzech punktów. No, analiza pokazała to, że przede wszystkim w pierwszych trzydziestu minutach dużo korzystaliśmy z wysokiego pressingu, po którym bardzo dużo odbieraliśmy piłek i, i tak naprawdę po tych odbiorach byliśmy w wielu momentach na, na połowie rywala z takimi, powiedzmy, możliwościami, żeby dać szybko progresywne podanie do przodu, gdzie przeciwnik jeszcze nie jest dobrze ustawiony po stracie i albo jeżeli były dobre momenty przed polem karnym, to było, powiedzmy, dogranie w pole karne, ale nie zawsze mieliśmy dobrze ustawione, powiedzmy, pozycyjność w polu karnym zawodników. Też w kilku momentach po takim odbiorze zabrakło naprawdę takiej chłodnej krwi, bo też czasami spieszyliśmy się ze strzałem, jakby nie, nieprzygotowana pozycja, także tych momentów było sporo i rzeczywiście w przerwie na wodzie zwracaliśmy uwagę na to, żeby zachować większy spokój, bo te, te sytuacje takie po odbiorach było ich sporo, żeby to kontynuować. Niestety po przerwie na wodę, wszyscy wiedzą, był rzut karny. Rzut karny zmienił oblicze spotkania. Od tego momentu mecz toczył się w takim układzie, że my atakowaliśmy pozycyjnie. G K S Katowice bronił się bardzo nisko na własnej połowie. Często Zrelak jako napastnik przebywał na, na czterdziestym metrze. No, rozgrywaliśmy ten atak pozycyjny zbyt, zbyt wolno, zbyt, powiedzmy, bez takiego zdecydowania, przyspieszenia. Rywal dobrze się bronił, mocno zagęścił środkową strefę.
Jeżeli próbowaliśmy przez środek, to, to, to było to bardzo szybko przerywane, ciężko nam było tam piłkę wcisnąć. Szukaliśmy bocznych stref, jeżeli coś nam się udało, to udało gdzieś tam raz dośrodkować, powiedzmy do Szkurina, taką pozycję strzałową miał Szkurin po wejściu Woczyńskiego, który też jak gdyby taki zamiar był, żeby drugi napastnik skupił większą uwagę obrońców i, i Szkurin mógł taką takiej sytuacji dojść, ale no i zabrakło gdzieś tam powiedzmy finalnie lepszego strzału, lepszego zachowania. No mieliśmy jeszcze sytuację taką po wyjściu z kontry, gdzie nieliczne były takie fazy. Ilia miał sytuację tak jakby oko w oko z bramkarzem przy, przy a tak jakby asekuracji obrońcy, ale niestety się nie udało. Także próbowaliśmy zmian, ale też mocno to było nieudane spotkanie, też zmiany niewiele nam jak gdyby pomogły i, i przegrywamy spotkanie, tak jak powiedziałem, jest to było dla nas rozczarowujące.
Bartłomiej Płonka, Przegląd Sportowy. Jak pod względem mentalnym wygląda mielecka drużyna, przed którą dwa mecze wyjazdowe z bardzo trudnymi rywalami?
Znaczy, no ja bym nie rozdzielał tego na dwa, na dwa spotkania. Rozdzielamy to na, na pierwsze, jedziemy do Białegostoku, gramy z Jagiellonią. To tak jak w piłce, praca trenera drużyny jest to taki, taki obszar, gdzie musisz być przygotowany na takie momenty, kiedy, kiedy wygrywasz, na takie momenty, kiedy nie punktujesz zgodnie z oczekiwaniami. Zawsze mamy taką mentalność kolejnego dnia, zamykanie emocji poprzedniego spotkania, także wiele razy już przeżywaliśmy takie, powiedzmy, momenty, kiedy rok temu na, na starcie sezonu w trzech meczach zdobyliśmy dwa punkty. Co robiliśmy? Pracowaliśmy, każdy dzień budowaliśmy na, na nowo i szliśmy do przodu. Tak samo, tak samo było na, na jesieni też, kiedy przegraliśmy cztery spotkania, kiedy był bardzo trudny moment i był wyjazd na Legię Warszawa, no też, też pracowaliśmy, też, też chodziło o to, żeby mentalnie sobie z tym radzić, także, także praca trenera polega na tym, żeby umieć sobie z tym radzić, zarządzać drużyną i, i też zawodnicy też są jak gdyby doświadczeni i też wiedzą, jak funkcjonować w takich sytuacjach.
Łukasz Guźda, Podkarpacie Live. Jak wygląda sytuacja kadrowa przed meczem z Jagiellonią Białystok? Czy Krystian Getinger jest gotowy do gry?
Sytuacja kadrowa, Kamil Pajnowski nadal jest kontuzjowany, Krystian Getinger ma kontuzję, która eliminuje go przynajmniej na, na trzy tygodnie, ale też będziemy to na bieżąco obserwować i, i też wtedy będą takie zapadać decyzje, kiedy on ewentualnie wróci do treningów.
Michał Szewczyk, Radio Gol. Panie trenerze, z kim o miejsce w składzie będzie walczył Adrian Bukowski? Jakie są jego główne atuty? Czy to zawodnik podobny do Michała Trąbki?
Znaczy nie chcę porównywać Adriana Bukowskiego do, do Michała Trąbki. Jest to zawodnik, powiedzmy, środka pola. Mówi się, że defensywny pomocnik, ale moim zdaniem z inklinacjami takimi ofensywnymi do, do przodu. Też zawodnik, który grał w Stali Rzeszów wiosną, na wypożyczeniu był, zdobył pięć bramek, także też takie miałem założenie, żeby tutaj teraz dokoptować kogoś z pozycji takiej, powiedzmy, zawodnika Polaka, jeszcze młody zawodnik, młodzieżowiec, także na pewno to jest jakiś tam czas na to, żeby Adriana wkomponować, ale na pewno znajdzie się już w kadrze na najbliższe spotkanie.
Adrian Kowalczyk cztery cztery dwa. Panie trenerze, czy, a jeśli tak, to na jakie pozycje możemy spodziewać się jeszcze transferów przychodzących do pana zespołu?
Znaczy, no, tych środków na pozyskanie zawodników nie mamy zbyt wiele. Na pewno newralgiczną pozycją była dwie pozycje. Tak, Adrian Bukowski przechodzi do środka pola. Drugą pozycją jest środek obrony, gdzie gramy trójką obrony w układzie Esseling, Matras, Senger. Na ten moment kontuzjowany jest Ejman, kontuzjowany Pajnowski, także nie mamy tutaj w ogóle zdublowanych tych pozycji i w tej chwili klub pracuje nad pozycją środkowego obrońcy, to jest jak gdyby priorytet. Jeszcze zachowamy środki na jakąś tam jedną pozycję, ale będziemy o tym jeszcze decydować gdzie.
I drugie pytanie od Adriana. Biorąc pod uwagę dorobek punktowy po dwóch pierwszych meczach w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym dwudziestym piątym, czy jest trener zadowolony z okresu przygotowawczego przed startem sezonu?
Znaczy, no, okres przygotowawczy rok temu w trzech pierwszych meczach zdobyliśmy tylko dwa, dwa punkty, ale z okresu byłem zadowolony z, z kwestii, jak, jak pracowaliśmy mimo trudności, mimo tego, że zawodnicy dochodzili. Tak samo teraz też, jak mówiłem, że ten etap przygotowań był wielowątkowy, bo przez połowę przygotowań nie, nie pracowaliśmy w pełnej grupie. Część zawodników wracała dosyć później i, tak powiedziałem, zabrakło takiej jak gdyby całości, ale tak jak mówię, że zawsze w problemach są rozwiązania, nie narzekamy, staraliśmy się w takim układzie, jak to, jak to było, pracować maksymalnie na, na swoich obrotach, tak jak to było zaplanowane, także to, co zaplanowaliśmy, udało się zrealizować, także tutaj nie powiem, że nie jestem zadowolony. Nie jestem zadowolony na pewno ze startu do sezonu, gdzie zdobywamy tylko, tylko jeden punkt. No, też mamy jakieś tutaj doświadczenie wielu lat, kilkunastu lat, ale też yy, przygotowaliśmy zespół w tamtym roku latem, zimą, gdzie, gdzie po, po okresie zimowym, gdzie, gdzie to był też taki moment, gdzie mieliśmy od samego początku pełną kadrę. Wystartowaliśmy w czterech meczach dziesięcioma punktami, także tutaj też wierzę w to, że te przygotowania, które były w poprzednich okresach, też to nasze doświadczenie przełoży się na to, że to zaprocentuje w kolejnych spotkaniach.
Marcel Kowalczyk, gol kropka p l. Panie trenerze, czy gra Jagiellonii w pucharach może wpłynąć na losy sobotniego pojedynku?
Znaczy to jest takie wróżenie z fusów, bo też no, z jednej strony często y, mówi się, że ci, co grają w pucharach, później mają kłopoty. Ciężko mi powiedzieć, jak gdyby Czy to będzie miało, może tak być, że może mieć znaczenie, ale też patrzyłem wczoraj na skład Jagiellonii, także Jagiellonia wczoraj można powiedzieć, że nie odpoczywała po, po wysokim zwycięstwie w pierwszym spotkaniu pucharowym cztery zero na wyjeździe. Wczoraj można powiedzieć, że w dużej mierze grał optymalny skład, także ciężko powiedzieć jakby z góry, że, że to może Jagiellonii przeszkodzić. Myślę, że nie patrzmy na to, czy, czy to może Jagiellonii coś utrudnić. Myślę, że jeżeli się przygotujemy do tego spotkania, tak jak tutaj dwa miesiące temu, gdzie udało nam się pokonać Jagiellonię tutaj w Mielcu i mieliśmy dobry plan na to spotkanie, jeżeli będziemy w stanie go realizować, to to będzie nasz atut.
Paweł Skorz, Sportowa Planeta. Na jakie aspekty w grze będzie zwrócona Pana szczególna uwaga w meczu z Jagiellonią?
To znaczy ten ostatni, ostatni mecz wiele nam jakby pokazał w kontekście powiedzmy naszego pierwszego starcia, kiedy przegraliśmy z Jagiellonią na, na wyjeździe, wyciągaliśmy jak gdyby wnioski i te wnioski okazały się słuszne też, w jakimś stopniu ważna była też taka wartość mentalna drużyny, bo wiemy, że to spotkanie przegrywaliśmy jeden zero, ale potrafiliśmy odrobić straty i, no i to było też takie, właśnie takie podłoże mentalne kluczowe do tego spotkania. Cały czas będę mówił, że, że potrzebujemy wszechstronności, bo, bo też nawet ostatnie spotkanie z G K S-em Katowice, gdzie, gdzie graliśmy atakiem pozycyjnym i, i mieliśmy kłopoty, to jedna z nielicznych sytuacji z kontry potrafiliśmy skuteczną kontrę wyprowadzić, uruchomić Szkurina. Także myślę, że ten mecz będzie raczej się toczył w takim układzie, że trzeba większą uwagę zwrócić na fazę defensywną. Mówimy o Jagiellonii, o drużynie, która zdobyła ponad siedemdziesiąt bramek w tamtym sezonie, najlepszy wynik w całej Ekstraklasie, drużyna mistrza Polski, drużyna, która teraz rozegrała dwa mecze ekstraklasowe, dwa zero z Puszczą, trzy dwa z Radomiakiem, no i w meczach pucharowych zdobyła cztery i trzy, czyli razem dwanaście bramek, średnia trzy na mecz. Także będziemy mierzyć się z, z taką ofensywą najmocniejszą w Ekstraklasie. Też w jakimś stopniu były tutaj zapowiedzi przed sezonem, pytano mnie każdego z trenerów Ekstraklasy, kto, kto ma większą szansę na mistrza. Mówiłem o tym, że, że to będzie mimo wszystko Jagiellonia. Dlaczego? Dlatego, że no kontynuuje swoją grę i, i jest to drużyna, która może imponować, jeżeli chodzi o swój pomysł.
Jeszcze jedno pytanie od Maćka Detowskiego. Przed Pana zespołem dwa bardzo trudne mecze wyjazdowe. Z jakiego dorobku punktowego w tych dwóch spotkaniach będzie trener zadowolony?
Znaczy, tak powiedziałem, ja nie chcę grać naraz dwóch spotkań. Gramy z Jagiellonią, nie jesteśmy faworytem spotkania. Chcemy grać o pełną pulę, o trzy punkty. Dlaczego? Dlatego, że jesteśmy taką drużyną, która w poprzednim sezonie bardzo dobrze punktowała, potrafiła zdobyć, potrafiliśmy trzy punkty zdobyć z Jagiellonią, sześć punktów ze Śląskiem, trzy punkty z Legią, także potrafiliśmy cztery punkty zdobyć z Górnikiem, z Lechem Poznań punktowaliśmy, z Rakowem, także tutaj tych punktów było sporo i dlatego myślimy o tym, żeby się przygotować pojedynczo do tego spotkania, zbudować jakby podłoże mentalne, na nim taktyczne i, i też personalne i przystąpić do walki o trzy punkty w meczu, w którym nie jesteśmy faworytem, ale będziemy o to walczyć, bo na tym polega praca sztabów szkoleniowych, trenera i, i drużyn.
Mamy też pytanie od naszych kibiców. Co dokładnie stało się Pajnowskiemu i kiedy spodziewany jest jego powrót do treningu lub transfer stopera?
Kamil Pajnowski grał w sparingach, był przygotowywany do gry, dlatego że, że też były absencje. Marvin Senger był taką jakby niewiadomą, dołączył do nas późno. Zagrał te sparingi, nic się nie działo. W tygodniu przed meczem z Widzewem zgłosił uraz kolana, chodzi o łękotkę. Jakby rehabilituje się, ale też są konsultacje kolejne lekarskie w kontekście co, co dalej z tym robić.
Na jakie pozycje zgłosił Pan zapotrzebowanie wzmocnień, by kadra była w pełni gotowa?
No, przede wszystkim mówiłem o środku pomocy i pozyskaliśmy Adriana Bukowskiego i drugi cel priorytetowy to jest środek obrony, dlatego że, tak jak powiedziałem wcześniej, Esseling, Matras i Senger to są na ten moment obrońcy do dyspozycji i, i tutaj nie mam w ogóle jakby rywalizacji, nie ma alternatyw ani zabezpieczeń na wypadek kartek i kontuzji.
Kolejne pytanie. Wracam do wypowiedzi pana trenera po ostatnim meczu, że zawodnicy, którzy mieli dłuższe wakacje, nie są w optymalnej formie, a mimo wszystko są przez pana wystawiani w podstawowym składzie. Czy w związku z tym rezerwowi są tak słabi, czy to może inna taktyka?
To nie chodzi o to, że rezerwowi są słabi, nie lubię czegoś takiego, nigdy takiego czegoś, takich słów nie używam, bo praca na przełomie całego tamtego roku pokazała, że ci, którzy w jakiejś fazie byli rezerwowymi, później są zawodnikami podstawowymi, także to nie jest tak, że cały rok grał ten sam skład. Też w jakimś stopniu nie jest to taka komfortowa sytuacja, bo jest wiele pozycji takich, na której nie ma rywalizacji, po prostu zawodnicy są niezdublowani. Też w jakimś stopniu też mając na uwadze, że zawodnicy wracali na różnych etapach, mieliśmy do dyspozycji tylko dwa sparingi, staraliśmy się tych zawodników doprowadzać meczowo. W jakimś stopniu, jeżeli zwracałem uwagę mocną na sparing z L K S-em, pierwsza połowa wygrana jeden zero, tam wystąpił taki szkielet składu, który teraz gdzieś tam widzimy, czy też ze Stalą Rzeszów wygrana dwa zero, pokazywała, że mimo tych trudności możemy gdzieś tam myśleć o tym, żeby w tym układzie personalnym, który, który moim zdaniem dał nam wiele pozytywnych wyników na wiosnę, żeby wskoczyć jak gdyby w nowy sezon z optymizmem. No niestety, moim zdaniem tak to się potoczyło, że mamy jeden punkt, chociaż uważam, że mecze też mogły się tak potoczyć, że moglibyśmy tych punktów mieć więcej.
Czy taktyka dośrodkowań z bocznych sektorów, którą realizujemy od dwóch sezonów, to kwestia braku kreatywnych zawodników w środku pola? Czy taki jest trenera pomysł na atak pozycyjny?
Kompletnie się z tym nie zgadzam, dlatego że statystyki ekstraklasowe wcale nas nie ustawiają w roli jakiejś drużyny, która dominuje w dośrodkowaniach. Tak nie jest. Jeżeli chodzi o atak pozycyjny, uważam, że w okresie sparingowym, tak samo zimą w Hiszpanii, dużo pracowaliśmy nad, nad atakiem pozycyjnym, mając na uwadze, że będziemy grać na początku wiosny z Puszczą, z L K S-em i z Ruchem. I to było bardzo skuteczne. Trenowaliśmy takie aspekty schematów, które, którymi atakujemy przez środek, gdzie wykorzystujemy tą bazę drugą, podania prostopadłe zawodników w półprzestrzeniach. I dośrodkowanie jest tylko jednym z elementów. Może nie tyle dośrodkowanie, co też jakby piłka wycofana na, na taką głębię pola, pola karnego. Sparingi, których teraz graliśmy przed sezonem, sparing z L K S-em Łódź, bramka na jeden zero, gdzie Szkurin, można powiedzieć, złapał taką pewność. Akcja przez środek, Gulimier dogrywa piłkę prostopadłą do Szkurina, mimo tego, że ten środek był zagęszczony i, i trochę tak jakby żałuję, że właśnie takiej akcji nie potrafiliśmy wykorzystać w, tutaj powiedzmy w meczu z G K S-em Katowice, bo pokazaliśmy w sparingach i pokazaliśmy w tamtym roku w Hiszpanii, czy w niektórych meczach na wiosnę, że potrafimy to zrobić. Z kolei element dośrodkowania nie zawsze poprzez przeniesienie ciężaru gry tylko do wahadła, ale też tak zwane wcięcie dziesiątki za, za plecami bocznych obrońców. To był taki manewr, po którym Domański dośrodkowuje w sparingach do Szkurina i zdobywamy bramkę po dośrodkowaniu. Także szukamy i takiego, i takiego rozwiązania. Także tutaj możemy żałować, że uparcie w tym meczu, mimo innych założeń, jak gdyby nie potrafiliśmy przyspieszać przez środek, czytelnie graliśmy do boku. G K S Katowice też, w, mając na uwadze to, że w ostatnim meczu z Radomiakiem bardzo słabo bronił pola karnego, widocznie nastawili się na, na mocną obronę pola karnego, bo nawet jak dochodziliśmy do sytuacji, to albo na wślizgu to było blokowane, albo te strzały były blokowane za szesnastego metra, albo te dośrodkowania wygrywali obrońcy G K S-u Katowice, albo jeżeli dochodziliśmy do sytuacji, to, to była taka sytuacja, że zawodnik nie miał takiej jasnej, czytelnej sytuacji i, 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 i tak to wyglądało.
Jaki ma trener plan na niwelację mobilności Jagiellonii, specjalnie, specjalnie w defensywnej fazie gry, znając profil naszych trzech obrońców i szóstki?
No też jeżeli mówimy o tym, znając profil naszych obrońców i też ósemek i, i całej drużyny, też względem tego spotkania, gdzie przegraliśmy cztery zero na jesieni w Białymstoku, a wyciągaliśmy wnioski na to spotkanie, które odbyło się w maju. Mieliśmy tam plan, mieliśmy zależności, ale nie chcę tu jakby o tym mówić. Tamto spotkanie, które odbyło się dwa miesiące temu, pokazało, że właśnie na, na te elementy mobilności zawodników ofensywnych Jagiellonii mieliśmy plan, który był, był skuteczny. Na pewno namiastkę tego planu będziemy starali się realizować w Białymstoku, ale też jakby każde starcie jest też inne i warto jeszcze zastanowić się nad innymi.
I ostatnie pytanie, w zasadzie wiadomość. Panie trenerze, tradycyjne słowa wsparcia od fanów Stali z Nowego Jorku. Liczymy, że stracone punkty z Katowicami nadrobimy w Białymstoku. Wszyscy jedziemy na tym samym wózku.
No tak, no tutaj kolejny raz co jakiś czas ktoś odzywa się tam powiedzmy z, zza oceanu, także tutaj w jakimś stopniu wiemy o tym, że praca trenera, praca drużyny to jest przede wszystkim gra dla kibiców. Wiemy o tym, że, że zawiedliśmy z pozycji ostatniego spotkania, wiemy o tym, że w sporcie jest coś takiego jak krytyka, ale to jest element, który przede wszystkim mnie mocno motywuje do pracy, do dalszej pracy, ale też w sporcie jest potrzebne coś takiego, tak zwane wsparcie z boku, motywacja, także, także dziękujemy za, za to wsparcie i będziemy starali się je wykorzystać.
I to wszystkie pytania. Dziękujemy bardzo.